Katastrofa, która wydarzyła się w Krzycku Wielkim, to scena rodem z koszmaru. Wyobraźcie sobie ciszę poniedziałkowego przedpołudnia, kiedy nagle nad spokojną ulicą Spokojną rozległ się dziwny, niski dźwięk silnika, który zamiast wznosić się w powietrze, tracił wysokość, chybotał na boki i niebezpiecznie nurkował. Świadkowie opowiadają, że serce zamierało w piersi, kiedy zobaczyli mały samolot typu Smart przechylający się jak pijany ptak, aż wreszcie runął na ziemię, uderzając w prywatną posesję. Chwila ciszy, a potem eksplozja ognia, buchające płomienie, dym tak gęsty, że przesłonił niebo nad wioską. Mieszkańcy wybiegali z domów, krzycząc, bezradni wobec śmierci, która właśnie wydarzyła się na ich oczach. W płonącej maszynie znajdowały się dwie osoby, pilot i pasażer uwięzieni w piekle, z którego nie było ratunku. Strażacy, którzy przybyli na miejsce, mogli już tylko odnaleźć w zgliszczach dwa zwęglone ciała. Dramat rozpoczął się i zakończył w kilka minut, a echo tego zdarzenia jeszcze długo nie zamilknie. Według wstępnych ustaleń samolot wykonywał lot rekreacyjny na trasie Poznań-Leszno-Poznań. Pilot, 40-latek z doświadczeniem i ważną licencją, latał hobbystycznie, ciesząc się pasją do latania. Pasażer, 20-letni chłopak, miał ze sobą voucher na przelot, prezent, który miał być spełnieniem marzeń, a okazał się biletem w jedną stronę. Prokurator Łukasz Wawrzyniak, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, przekazał przerażające szczegóły. Samolot leciał na niskim pułapie, przechylając się na boki, zwiększając i zmniejszając wysokość lotu, aż w pewnym momencie zaczął lecieć w kierunku ziemi, w którą uderzył. Jego 37-letni pilot i 20-letni pasażer poniesieli śmierć na miejscu. Obraz dramatycznego tańca samolotu, który miota się jak szarpany niewidzialną ręką, aż do ostatecznego zderzenia, nie daje spokoju tym, którzy byli świadkami. Jeszcze tego samego dnia Polska dowiedziała się, kim był młody pasażer. 20-letni Jakub Pracharczyk, młodzieżowy wicemistrz Polski w rzucie młotem, chłopak pełen życia i ambicji, zawodnik, który miał przed sobą przyszłość wypełnioną sukcesami. Wiadomość o jego śmierci spadła na środowisko sportowe jak grom z jasnego nieba. Młody, zdolny, ambitny, zamiast stadionu i medali, czekała go bezimienna śmierć w płomieniach stalowej pułapki. Jego znajomi i przyjaciele zasypywali media społecznościowe wspomnieniami i kondolencjami, a Polska sportowa pogrążyła się w szoku i żałobie. Jakub miał być przyszłością, nadzieją, symbolem determinacji młodego pokolenia. Została po nim pustka, której nie da się wypełnić. Ale to nie koniec tej historii. Druga ofiara pozostawała długo anonimowa. Dopiero dzień później Polska dowiedziała się, kto jeszcze zginął w płomieniach. We wtorek Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe Województwa Wielkopolskiego przekazało, że był nim 37-letni Mikołaj Stołowski. Strażak Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej, ratownik wodny, instruktor pierwszej pomocy, człowiek, który całe życie poświęcił ratowaniu innych. I to właśnie on, ten, który tyle razy ocalał cudze życie, sam nie doczekał ratunku.
Od ponad 20 lat związany z WOPR, wielokrotnie odznaczany za zasługi, szkolił kolejne pokolenia ratowników. Na lotnisku Poznań-Ławica był strażakiem gotowym do akcji w każdej chwili. Tym razem, paradoksalnie, znalazł się w sytuacji, z której nikt nie mógł go wyrwać. Samotny, uwięziony w metalowym wraku, który zamiast bezpiecznego lotu stał się jego grobem. Wyobraźcie sobie tę ironię losu, młody sportowiec, którego życie dopiero się zaczynało, i doświadczony ratownik, który życie poświęcił, by ocalać innych, spotykają się w jednej chwili, w jednym miejscu, by razem umrzeć w płomieniach. Ta symbolika mrozi krew w żyłach. Katastrofa nie wybiera, nie patrzy na wiek, na zasługi, na marzenia. Zabiera w jednej chwili, pozostawiając po sobie ciszę, popiół i pytania bez odpowiedzi. Dlaczego samolot spadł? Czy zawiodła technika, czy ludzki błąd? Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych i prokuratura rozpoczęły żmudne śledztwo, które potrwa miesiące, może lata. Ale nawet najdokładniejsze raporty nie oddadzą tego, co czuła rodzina, przyjaciele i świadkowie. Nie opowiedzą o krzyku ludzi wbiegających na miejsce tragedii, o przerażeniu dzieci patrzących na niebo spowite czarnym dymem, o ciszy, która zapanowała po eksplozji. W Krzycku Wielkim czas się zatrzymał. Ulica Spokojna, która do tej pory była symbolem ciszy i bezpieczeństwa, teraz stała się miejscem, którego nazwa brzmi jak okrutny żart. W miejscu, gdzie samolot uderzył, pozostała wypalona ziemia, zapach benzyny i spalenizny unoszący się jeszcze długo w powietrzu. Mieszkańcy mówią, że nocami słychać wciąż echo eksplozji, a obraz spadającej maszyny śni im się po nocach. Ta tragedia wdarła się w ich codzienność jak koszmar, którego nie można się pozbyć. Katastrofa lotnicza w Krzycku Wielkim to nie tylko dramat dwóch rodzin. To przypomnienie, jak kruche jest życie i jak cienka jest granica między marzeniem a koszmarem. Dwaj mężczyźni, których losy nigdy by się nie skrzyżowały, spotkali się w piekle ognia i metalu, w miejscu, gdzie pasja do latania zmieniła się w horror. Pozostaje żal, ból i pytanie, które będzie jeszcze długo powracać. Czy można było tego uniknąć? A może to właśnie ironia losu chciała, by sportowiec i ratownik, dwie postacie symbolizujące siłę i poświęcenie, stali się symbolem tragedii, która poruszyła całą Polskę.